Cześć, witajcie w kolejnej epickiej bitwie, której tak naprawdę dosyć dawno nie było z powodu chorób w moim domu. Ja obecnie również jestem chory, dopadła mi angina, mam prawie czterdzieści stopni, także jeśli będę mówił jakieś bzdury, no to po prostu mi wybaczycie. Bitwa na I S siedem, gracz Przyr dziewięć dziewięć, tutaj troszkę przyspieszyłem, żeby się nie zanudzili, szturm typ obrony. I to, co mi się w tej bitwie podoba, to to, że nasz bohater będzie dokładnie wiedział, co ma, co ma robić w bitwie, a tak naprawdę w szturmie dużo osób po prostu nie ogarnia tego i kampi w bazie. Zawsze powtarzam, że trzeba jechać na dwie szpice w każdym trybie tym szturmu, obrony. Tak jak widzimy tutaj, drużyna rozjechała się bardzo ładnie po obu stronach. Po prostu będzie przeszkadzała naszym przeciwnikom. Pojawia się Eseta. Jak na razie tylko S sto po tej stronie. Po drugiej stronie mapy jest trochę goręcej, także tam jest duże ryzyko, że tamta flanka może paść. Tutaj widzimy Esetę i Jagdpanzera S sto, plus pojawił nam się jeszcze T dwadzieścia osiem Protek zero do dwóch, także sytuacja nie jest bardzo wesoła. Pojawia się kolejny czołg, także już kilka tutaj mamy. Przyr udał pierwszy, pierwszy celny strzał i widzimy, że po prostu przejmuje inicjatywę w tej bitwie, nie czeka na wrogów we własnej bazie, tylko w trybie szturmu obrony po prostu atakuje pozycję wroga, przez które on musi atakować. To jest bardzo, bardzo dobre, ponieważ sam też tak robi i to jest tak naprawdę jedyna metoda, żeby wygrać bitwę. Widzimy Eseta, tam ładnie się kątuje, pokazuje tylko wieżę w momencie, gdy chce strzelić.
Chociaż tą wieżę cały czas jednak trzyma. Przyr tak naprawdę wybiera bardzo fajne pozycje, ponieważ pokazuje tylko wieżę. Eseta tak naprawdę nawet nie strzela. Teraz się skusiła, ale tak naprawdę powodzenia w tym dużego nie było. I z trzeci to oczywiście żaden przeciwnik. Także udaje go się wykończyć. dwa tysiące sześćset obrażeń, trzy do trzech. Tutaj mamy tą Esetę i Jagdpanzera S sto, czyli tak naprawdę najgroźniejsze czołgi w drużynie przeciwnika. Jagdpanzer S sto dostał, dostał strzał. No, stoi tutaj niezbyt fortunnie na tej otwartej przestrzeni, przyjmując kolejne, kolejne bułki. Przyr ma dwa fragi, ale zrobiło się trzy do sześciu i tamta flanka, tak jak podejrzewałem, po prostu padła. Tutaj za to jest tych wrogów mniej, także najlepsze, co może zrobić Przyr, to w tym momencie wykończyć tego Jagdpanzera S sto, następnie zająć się Esetą, z którą po prostu musi wygrać jeden na jeden. Teraz Eseta popełnia duży błąd, Przyr to wykorzystuje i jeśli poradzi sobie z tymi dwoma czołgami, musi przenieść się na drugą flankę, gdzie jest tam I S siedem i jeszcze kilka innych czołgów, trzy do siedmiu. Sytuacja nie jest zbyt dobra. Załadowany A C P R, żeby przebić wieżę. Za P K tak naprawdę przebicie nieskontowanej nawet wieży Esety jest dużym problemem. Widzimy, że Eseta nie daje się tutaj łatwo, łatwo trafić. Ja na miejscu Przyra po prostu wyjechałbym na tą Esetę i tak robi nasz bohater. Strzelanie się z nią z daleka jest średnim pomysłem, natomiast Przyr bardzo ładnie tutaj przyjął strzał i teraz zajeżdża Esetę z boku. Idealnie. Bardzo, bardzo dobrze. Tak naprawdę zanim Eseta przeładuje, to Przyr zdąży strzelić dwa razy. Jest duża szansa, że to po prostu Eseta się nie przebije, jeśli Przyr się do niej przyklei. Punktuje, już mam pięć tysięcy czterysta obrażeń, także bardzo ładnie obrażenia nabite i dosyć szybko. Eseta zostaje wykończona, pięć do ośmiu, sześć tysięcy obrażeń. Natomiast przeciwnicy mają przewagę trzech czołgów. Zostały cztery minuty, około trzydzieści sekund do końca tego szturmu. Przy, Przyr teraz musi wracać w okolice bazy, bo tam się zaczyna robić bardzo gorąco i będzie próbował wyciągać ten mecz. Tak naprawdę on zrobił wszystko to, co powinien. Zajął się dwoma dychami, wykończył dwa czołgi, zrobił sześć tysięcy obrażeń, także po swojej stronie wszystko wyczyścił bez utraty praktycznie H P, co jest też bardzo, bardzo fajne. Nie, nie zebrał żadnego głupiego strzału. Zrobiło się sześć do jedenastu. Sytuacja nie jest dobra.
Wszystko w rękach Przyra. Drużyna niespecjalnie chce współpracować. sześć do dwunastu, naprawdę bardzo trudna sytuacja. Przyr teraz sześć do dwunastu cały czas. Przyr teraz jedzie jak najszybciej na swoją bazę. Nie zatrzymuje się, nie zajmuje się tymi przeciwnikami na środku, tylko chce zająć optymalną pozycję do obrony, żeby znów, znów grać na wieżę. sześć do trzynastu. No jest, jest naprawdę bardzo, bardzo ciężka sytuacja, żeby ten mecz wyciągnąć. Przeciwnik co prawda ma jedną dychę, a drużyna nasza ma tych dwóch dych dwie. No niemniej jednak przewaga liczbowa jest duża. Trzy minuty do końca, także jeśli przeciwnicy marzą o wygraniu tej bitwy, muszą mocno rzucić się do ataku. Przyr sobie zaświecił teraz Jagdpanterę dwójkę, jest Patton, czyli kolejna dycha, która jest już na wykończeniu. Panterka się przebiła. To są pierwsze przyjęte obrażenia. siedem do trzynastu. Baza jest kapowana, ale jeszcze jest trochę czasu. Prawie sześć tysięcy pięćset obrażeń. I przeciwnicy teraz już dosyć mocno szturmują. Trzech na bazie. Bardzo ładny zbity kap, trzeci frag, sześć tysięcy osiemset. Przyr ma tak naprawdę i tutaj za plecami tą jak Panterę i z przodu na kapie. Decyduje się na zbicie kapa. Teraz dwa czołgi, nawet trzy tutaj na Przyra wyjeżdżają. Pięknie poodbijane te wszystkie strzały. Znowu jest w zagłębieniu. Pokazuje tylko wieżę, wykończył najgroźniejszego rywala, czyli Dyszkę. Chociaż tak naprawdę jak Pantera też jest bardzo groźna. Sytuacja jest bardzo, bardzo trudna. dwadzieścia sekund. Tam ktoś chyba ten z drużyny Przyra zbił kapa. Teraz świetne zachowanie. Wykończył tego Isa na oparach, zignorował Panterę, wy, wykończył lufę. Teraz już został sam na cztery czołgi. osiem tysięcy czterysta obrażeń. Minuta trzydzieści do końca tej bitwy. Teraz przykleił się do Pantery, która nie ma szansy tutaj się przebić. Szósty frag, ładnie z podpałą, dziewięć tysięcy obrażeń. Przeciwnicy tak naprawdę, mimo że mają przewagę, to już czują, że tej bitwy raczej nie wygrają. E pięćdziesiąt jest na dobicie, nie był w stanie ze złota przebić naszego bohatera. Minuta do końca, pojawia się Centurion. Znowu odbity strzał, ładnie skontowany cały czas. Teraz pięknie wylosował obrażenia, naprawdę potężne, sześćset czterdzieści sześć obrażeń. Z trzech stron teraz zajechany, czterdzieści sekund do końca.
Nie udało się E pięćdziesiąt wykończyć. Borsuk trafia. Przyr zostaje już tak naprawdę na oparach. trzydzieści sekund do końca. Co zrobi E pięćdziesiąt? Przyr wykańcza E pięćdziesiąt, dziewięć tysięcy siedemset obrażeń. Borsuk pozostawia mu trzy H P. Naprawdę dramatyczna obrona tej bitwy. Trochę szczęścia, ale jednak bardzo, bardzo dużo dobrej gry. Przekroczone dziesięć tysięcy obrażeń, trzynaście sekund do końca. Borsuk się nie przebił, Centurion się nie przebił. Naprawdę świetna gra, świetna gra Przyra. Wykończony Borsuk, ósmy frag, dziesięć tysięcy czterysta obrażeń i skończył się czas. Naprawdę wybitna bitwa, świetna, rewelacyjna bitwa, bardzo mi się podobała. Obejrzyjmy sobie screeny końcowe, bo jest po prostu co oglądać. I widzimy Radley Walter, Stalowa Ściana, specjalista, snajper i Spartan, dziesięć tysięcy czterysta dwadzieścia cztery obrażenia, prawie tysiąc pięćset expa na pojedynczym, osiem fragów, dziewięć tysięcy potencjalnych, ponad dziesięć tysięcy zadanych, naprawdę świetna, świetna bitwa. Pozdrawiam, cześć.